Poprosiłem najlepszych głosicieli, by z zespołem razem, jeden ksiądz, żeby był z nimi, żeby zobaczył, co się dzieje. I grupy ewangelizujące w różnych formach, świeccy, którzy mają jakieś swoje doświadczenie ewangelizacji. I oni z tymi młodymi ludźmi byli do niedzieli, do obiadu. I poprosiłem potem o jakieś wnioski. I zapytałem ich, co działa. I proszę jedną rzecz uchwycić. Dla tych młodych ludzi szybko kiedy podsumowywaliśmy, nasz szef Wydziału Katechetycznego szybko przemnożył godziny i powiedział, oni mają mniej więcej 600 godzin lekcji religii za sobą. 1,5 roku przygotowania do bierzmowania jeszcze w katechezie i dla zdecydowanej większości z nich, czyli dla tych, którzy nie uczestniczą w Eucharystii ani w innych formach, albo są przymuszeni do uczestniczenia przez tak zwane przeklęte indeksy, dla tych ludzi, wszystkich młodych, Bóg jest ideą i pojęciem. To jest odkrycie niesamowicie dramatyczne, ponieważ nie jest kimś, nie jest osobą, nie jest kimś, do którego się zwracam. Nie ma relacji osobowej. Nie zakochają się w pojęciu, ani w ideach. To pokolenie idei nie znosi. Szuka konkretu. I żeby głosić Ewangelię im, trzeba im dać to, czego przeciętny polski katolik nie ma dzisiaj, jak nie ma domu chrześcijańskiego, doświadczenia Boga. To jest ogromna część naszych katolików. Sposób naszego głoszenia Ewangelii, i to jest kolejny problem. Ja zaledwie muskam tematy. Mianowicie problem kerygmatu, głoszenia Ewangelii. Nasze przeciętne kazania, konferencje i wiele innych rzeczy są przekazem informacji o Bogu. Ciągle o Bogu opowiadamy, a nie wprowadza w doświadczenie Boga. I proszę sobie wyobrazić, że jedne rekolekcje weekendowe to była młodzież przez ten czas formacji, szczególnie do bierzmowania, trochę do tego przygotowana, ale nie dociągnięto czegoś.
Przez te 2 dni, kiedy w pierwszy wieczór bardzo trudno ich było wprowadzić w coś. A ja powiedziałem, nie gadajcie im ciągle o Bogu, nie opowiadajcie im ciągle, podprowadźcie ich do Jezusa. Dajcie im szansę spotkania przez te 2 dni Jezusa. Pokażcie Jezusa. To wołanie z Biblii jest ciągle aktualne. Nie gadajcie nam o Jezusie dzisiaj, tylko pokażcie nam Jezusa. To jest wołanie ludzi, którzy mają kłopot ze spotkaniem z Panem. Wołanie do całego Kościoła, do wszystkich wymiarów, do każdego powołania. I proszę sobie wyobrazić, że 2 dni spowodowało, że w każdej grupie prawie, w której było około 50-60 osób na rekolekcjach, po powrocie do parafii, w wielu parafiach ci młodzi ludzie powiedzieli, chcemy się dalej spotykać, ale tak. Powstały grupy Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży w Oazę, bo tam ta młodzież prowadziła te rekolekcje. Po to, żeby oni mogli się spotykać, przeżywać Jezusa, bo nie mają tego w domu, nie mają nigdzie. Na ewangelizacji nadmorskiej, na ewangelizacji parafialnej wiejskiej, na ewangelizacjach w mieście, na przystanku Jezus, na przystani z Jezusem. Ludzi, których spotykamy, to są ludzie, którzy nawet jak mówią o sobie, że są katolikami, dalej ludzi, których spotykamy na niedzielnych mszach świętych i w wielu innych miejscach. To są ludzie, którzy, ja proszę źle nie zrozumieć, mi nie chodzi o hasło, szyldzik, którzy do końca nie powiedzieli z głębi serca, moim Panem jest Jezus. To jest początek wiary. Ja Jezusowi ufam. Nie mam informacji o Jezusie. Ja Jezusowi ufam. To jest wiara. I początek wszelkiej wiary. Bo to są konsekwencje. Jeżeli Ojciec Święty Franciszek mówi, jesteśmy bliżsi pierwszej epoki przedewangelizacyjnej w mentalności i formach niż w średnich wiekach, to zapytać się, jak była głoszona Ewangelia. Dwa aspekty tego głoszenia. Jeden to jest kerygmat.
Jezus mówił, przybliżyło się królestwo. Jego uczniowie mówili o Jezusie jako wydarzeniu i obecności. I to było głoszenie. Spotkaj się z Jezusem teraz, dzisiaj, nie kiedyś. I dopiero drugim było po kerygmacie didache, czyli o życiu chrześcijańskim, o normach etycznych, ale to jest wtórne. Ja widzę, jak moi bracia w kapłaństwie i świeccy na lekcjach religii zmagają się i tłuką się. Ważne to jest przykazanie czy nie, a już najbardziej ze sferą seksualno-emocjonalną. I ja mówię, i po jakie licho wy się kłócicie z nimi? Jak niewierzący człowiek, jak młody człowiek, dla którego Jezus nie jest Panem, nie jest wartością najwyższą, nie jest żadnym Jego Bogiem, a wy mu wciskacie, że oni ma tak żyć, jak Jezus mówił. Weźcie go za rękę i przyprowadźcie go do Jezusa. Weźcie, otwórzcie Biblię i dajcie trochę im pokarmu z Bożego Słowa. To jest dzisiaj pierwsze zadanie, które czeka nas we wszystkich wymiarach. I siostry i bracia, jeszcze jeden wymiar, konieczny do głoszenia Ewangelii. Są takie etapy w życiu Kościoła, naprawdę zupełnie dobre, przyzwoite. Ja to mówię na podstawie refleksji Congara na temat prawdziwej i fałszywej reformy w Kościele. I on tam mówi o takich etapach dziejów Kościoła, którym też byli nawet święci, ale brakowało ludzi nowego narodzenia. Trzeba ci się powtórnie narodzić. My jesteśmy chrzczeni w dzieciństwie i w którymś momencie to Panem jest Jezus. To trzeba ci się powtórnie narodzić. Musi w nas się stać. Rozpoczyna się inna obecność Jezusa w nas. Rozpoczyna się czas niezwykły. I proszę sióstr i braci, w Kościele potrzebni są ludzie pilnie. Jeżeli ma być ewangelizacja, jeżeli Kościół ma żyć, którzy podejmą taką decyzję, odpowiedzą Jezusowi i zgodzą się zaryzykować własnym życiem. Tylko w takiej sytuacji jesteśmy autentyczni. Siostry i bracia, dzisiaj autorytet obiektywny ma się źle.
Jeden z moich braci, kiedy stanął przed młodymi ludźmi i mu się źle zachowali, powiedział, to wiem od niego. A ja jestem biskupem, powinniście mnie słuchać. A odpowiedzieli mu, to twoja sprawa. To nie nasza sprawa. To twoja sprawa, że jesteś biskupem. Tak odpowiadają prezbiterom, tak może dziecko odpowiada rodzicom, nie w jednym domu. Autorytet obiektywny ma się źle, ale bardzo dobrze ma się autorytet powierzony, to znaczy uznaje cię za autorytet w głoszeniu. Patrząc na twoje życie, na to, jaki jesteś, kim jesteś. Głoszenie dzisiaj Jezusa musi mieć ogień. Ja muszę mówić z głębi serca, inaczej człowiek nie słyszy. Nie chce słyszeć. Chce świadka. I wrócę do kardynała Ratzingera. On przypomina piękny tekst. Piękny tekst skomentowany przed wiekami, przez Chryzostoma. Mianowicie to znamy z Biblii. W Listrze pojawia się Paweł i Barnaba. Zaczynają głosić Ewangelię. Dochodzi do uzdrowień. Chryzostom zauważa tam jedną rzecz. Chcieli złożyć im ofiarę. Jeden jest Zeus, drugi Hermes, są bogowie. I oni krzyczą, biegną, my jesteśmy ludźmi. I Chryzostom pisze pięknie. To prawda, że oni są ludźmi, jak inni, ale jednak inaczej niż pozostali, bo ich ludzkiej naturze dodano język ognia. Inaczej niż pozostali. To jest klimat zaledwie muśnięty, którym dochodzi do głoszenia Ewangelii. Czy istnieć może coś takiego jak chrześcijaństwo dające odpór współczesności? Może. Dotychczasowe chrześcijaństwo potrydenckie karmiło się kulturą, która niezależnie od swoich wtopień generalnie niosła Ewangelię albo chrześcijaństwo. I człowiek w kościele i poza kościołem miał mniej więcej ten sam klimat. Nawet jak nie było wiary gdzieś, to była tolerancja tej chrześcijańskiej kultury. To wszystko się skończyło.
Potrzebne jest nowe zesłanie Ducha Świętego wewnątrz nas, w Kościele, żeby pójść. Weigel nazywa to katolicyzmem ewangelicznym. I on musi być kontrkulturą w stosunku do świata, w którym jesteśmy. I siostry i bracia, to jest możliwe. To dzisiaj jest możliwe. Natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć, czy to niezależnie od powołania, zacznijmy od biskupa, żebyście nie myśleli, że chcę wam coś włożyć na ramiona, a pomijając siebie. Przez prezbiterów, świeckich głosicieli, ruchy. Jedno jest pewne. Tam, gdzie ktoś nie dokonał jasnego wyboru, Panem jest Jezus. Joshua Heschel napisał krótko. Tam, gdzie Bóg nie ma największego znaczenia, mówi o człowieku, nie ma żadnego znaczenia. Nie można kochać trochę z programu. Jest miłość większa, mniejsza, największa, ale nie ma miłości trochę. Jest wiara mniejsza, większa, ale nie można założyć czegoś takiego. Albo Bóg jest Bogiem, albo nie jest. Tam, gdzie nie doszło do takiego wyboru, dzisiaj do takiego pokolenia nie da się głosić Ewangelii. Nie można głosić kerygmatu, niezdolny jest do głoszenia kerygmatu ktoś, kto sam całym życiem nie powiedział: moim Panem jest Jezus. Nie chcę mnożyć świadectw i przykładów. Natomiast w tych wszystkich miejscach, gdzie ja kulawo, bo kulawo, ale jestem, mogę wam powiedzieć, zaświadczyć z całą mocą. To głoszenie Ewangelii dzisiaj jest możliwe i jest niezwykle owocne. Nazywa się ewangelizacją. Problem jest w tym, żeby ta forma głoszenia stawała się sposobem, w jakim żyje wspólnota, parafia. A to już jest problem nas wszystkich. Dziękuję.